Gwiazdy tańczą na lodzie, chcemy z wami bawić się. Gwiazdy tańczą na lodzie.
Nauczcie mnie, jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się, bo taniec to jest siła. Raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się, bo ja tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Widzę w twoich oczach lęk. Będziesz leżał na podłodze. Boi się i w tym sens. Dawaj na ring, dawaj na ring. Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę.
I co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
Dwanaście ciężkich, szczerozłotych koron moją głowę zdobi. Jest tyle różnych dróg.
Co ty tutaj robisz?
Kolejny piękny, marmurowy pomnik koło domu stoi.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już.